Po wstępnym wysianiu trawy lokomotywownia wygląda w ten sposób. Wieczorową porą z zapalonymi lampami, podświetlonym wnętrzem, parowozami. No, robi to fajne wrażenie. Tak samo jak w warunkach dziennych, tak i w nocnych. Parowozownia Jarocin jest piękna.
Oto rezultat wczorajszego wstępnego siania trawy. Poszczególne stanowiska są również zaszutrowane. Jeszcze trochę do poprawki, ale generalnie jest dobrze. Obrotnica również została troszeczkę zatrawiona. Jak widać, mamy już nawet kilka parowozów. BRZ-01 na obrotnicy. Zaczyna robić to wszystko przepiękne wrażenie. Z tyłu centrum dowodzenia. Budynek, który kryje kable. Dłuższa część hali dla parowozu BR-01. Jeszcze rzut z lotu ptaka. Tam na końcu dwie linie wyjeżdżające na szlak. Fajna sprawa.